W Poznaniu, pamiętam, byłem w Radomiu, w Białymstoku, no ale jakoś tak bez efektu. No i w końcu telefon z Koszalina, tyle że były jakieś, pamiętam, zakłócenia na łączach wtedy i zrozumiałem, że dzwonią z Wałbrzycha. No i od razu ogłosiłem na moim roku, już roku czwartym, że słuchajcie, koledzy i koleżanki, że jako pierwszy z roku mam etat w teatrze, w Wałbrzychu, jeszcze w Wałbrzychu i jeszcze w ogóle cały etat mam. No w końcu, jak się wyjaśniło potem, no to musiałem odkręcać, że jednak nie Wałbrzych, tylko że jednak Koszalin. No, w sumie co za różnica, i tak nikt nie wie, gdzie jest Wałbrzych, gdzie jest Koszalin.
Miałem wielką wiarę, że jeśli będziemy bardzo pracować na szczerości i będziemy próbować opowiadać o sobie, oczywiście w pewnych ryzach, w pewnej teatralnej formie, z tekstem, który powstawał też słuchając aktorów, ich różnych wynurzeń, to że to wtedy, jeśli będziemy szczerzy aż do bólu, to to po pierwsze przejdzie na widownię i ta energia szczerości będzie gdzieś bardzo mocno odczuwalna, ale nie bałem się też tego, że właśnie jeśli to będzie bardzo szczere, to że to też będzie opowieść o każdej branży, to nie tylko o teatralnej. To być branża lekarska, prawnicza, inżynierska albo sklepowa. I że to będzie opowieść o naszym niespełnieniu, o naszych marzeniach, o naszym dążeniu do doskonałości i frustracji. I jeśli tak jest, że a mam taką nadzieję, że właśnie na widowni ludzie nie są tylko z branż, bo wiadomo, że to też ma w sobie dużo humoru takiego wewnętrznego, teatralnego, no to bardzo będę szczęśliwy, jeśli ludzie tak odczuwają, a tak się zdarza na pewno.
Bo zdarzyło nam się w ogóle we wrześniu zrealizować Wyzwolenie zaraz po premierze Aktorów Koszalińskich. Tak, dokładnie jakby sam rok temu. I zabawne było to, że powtarzały się historie z tego, jak tworzyliśmy Aktorów Koszalińskich, to potem powtarzały się historie na próbach Wyzwolenia. Jakby <clears throat> zdarzyło mi się grać tego Konrada i teraz miałem taką dysonans poznawczy, dlatego że byłem zarazem, widziałem siebie jako reżysera i grałem Konrada. I miałem takie, że na tym wielkim monologu miałem mieć muzykę. Taką głośną gitarową.
Ja mówię, panie reżyserze, może, bo o co chodzi? Bo my taki z Piotrkiem zrobiliśmy taki ten, że tam właśnie wyśmiewamy to i... Aha, no dobra, nie, ale to spróbujesz to, dobra, spróbowałem, tak dalej. Na następnej próbie mówię, wiesz co, to jest jednak zły pomysł. Ja mówię, dziękuję panie reżyserze, dziękuję, to tyle.
To jest w ogóle piękne, bo ja jakoś jestem zaprzyjaźniony z teatrem w Koszalinie. Raz na 2 lata realizuję tam przedstawienia i mogę powiedzieć, że gdzieś tam się przyjaźnię z aktorami. I w którymś momencie to od aktorów poszedł ten pomysł, że mamy tak wielką potrzebę opowiedzieć o naszej kondycji, o naszych marzeniach i o naszych smutkach, o naszych frustracjach, tak życiowych jak aktorskich, teatralnych, że to już nic więcej nie było trzeba, skoro ta energia idzie od aktorów i potrzeba wypowiedzi, no to moim zadaniem było sprowokować do jak najgłębszych wypowiedzi, uruchomić dramaturga, który będzie to wszystko spisywał. I faktycznie gasła coraz bardziej rola tego filmu Agnieszki Holland, wybitnego filmu, ale nagle ta szczerość i ta prawda aktorów koszalińskich zaczęła przeważać i uznałem, że to jest zdecydowanie ważniejsza opowieść o nas tutaj niż tylko realizacja scenariusza filmowego.
Proszę Państwa, mamy takie podejście akurat u nas w zespole koszalińskim pozytywistyczne do pracy w ogóle. Po prostu robimy swoje i tutaj też jakby no, mnóstwo różnych było rzeczy się działo dookoła jakby, ale wiedzieliśmy, że jakaś dyscyplina musi być, tego się trzymamy też, ponieważ to jest bardzo trudny spektakl, czy się, Piotr, zgodzisz, więc pilnujemy się i oddychamy, wiecie Państwo, no, musimy mieć tą samą mniej więcej energię, wiedzieć, w którym momencie przyspieszamy, musimy się wyczuwać, jesteśmy bardzo na siebie wyczuleni. I też jak byliśmy na festiwalu w Kaliszu, pani Landowska do nas podeszła i powiedziała: Boże, jesteście takim jednym z niewielu jakichś zespołów, który <laughs> jest tak na siebie czujny, że tak jakoś w ogóle uważacie i pilnujecie się wzajemnie, więc my po prostu tak mamy, przez to, że bardzo dużo pracujemy razem, spędzamy mnóstwo czasu, czasami więcej niż z rodzinami, bo taka jest prawda, ale też nie jesteśmy w takiej komunie. Nie ma u nas czegoś takiego, no myślę tutaj, nie wiem, o gardzienicach czy coś takiego, to absolutnie nie. Natomiast no jakoś tak uczciwie po prostu staramy się tę pracę wykonywać po prostu, bez żadnych tam górnolotnych haseł, tak.
To nie jest tak, że my narzekamy. To jest kawałek nas, to jest kawałek naszej prawdziwej pracy. Robiąc to przedstawienie i z Piotrem pracuję i tak jak się spektakl ten tworzył, to ja osobiście miałem obawę, że to będzie bardzo branżowe przedstawienie, że ludzie spoza teatru nie bardzo zrozumieją, nie będą wiedzieli. A myśmy tu naprawdę sprzedali dużo siebie i to, co Państwo widzieli, to tak jest w teatrze. No. Te wyjazdy 5 rano, to nie jest narzekanie, po prostu to jest nasz zawód, my to robimy, my z tego żyjemy i czerpiemy. No jesteśmy czasami zmęczeni, czasami narzekamy, ale to nie należy tego odbierać jako narzekanie. Tylko to po prostu to jest nasz chleb powszedni.
I to, co powiedziałeś, że to jest teatr taki, że to jest spektakl o Polakach, to tak, dzięki Teatrowi Polska, bo byliśmy z tym spektaklem po Polsce, jeździliśmy i zahaczyliśmy tutaj o ścianę wschodnią i jeździliśmy tam, gdzie nie ma stałych teatrów, po małych miejscowościach i to, co tutaj wyniknęło, tak, zgadzam się, to jest o nas spektakl, bo no, wszędzie przyjmowani byliśmy naprawdę bardzo fajnie. Nie zdarzyło się, powiedziałbym, entuzjastycznie. I to, co Państwo widzicie, to nie jest narzekanie, to po prostu taka jest nasza praca.